Mogę to skierować? Tak.
Zawsze czarne. Głupio mi się czuł w kolorowych, wiesz?
Dobra.
I tak pomiędzy nogami.
Hasło Betty Betty.
Dobra, siadajcie.
Dobrze, panowie, startujemy. Dzisiaj pierwsza kolejka ligowa, Pogoń Sokół Lubaczów, mecz domowy. Zanim przejdziemy do składu, do podsumowania tygodnia, to najpierw taka mała dygresja ode mnie. Słuchajcie, ja jestem w klubie już siódmy rok przy tym zespole i moim zdaniem dzisiaj jesteśmy najlepszą Avią. Odkąd tu jestem, ten zespół jest najmocniejszy, przede wszystkim personalnie, przede wszystkim pod kątem doświadczenia i waszego takiego indywidualnego z boiska i też takiego, które zebraliśmy w zeszłym sezonie, w tych trudnych momentach z Połańcem i tak dalej, i tak dalej. Jeśli chodzi o podsumowanie tygodnia, otwarcie gry, dwa warianty w trójce i w czwórce, to co robiliśmy, dla przypomnienia dwa filmy w trójce, ustawieni skrajni do śledzenia pressingu, drugie tempo dziesiątki do oderwania w dół i dalej. Albo zdobywamy przestrzeń, jak jest problem, to pięta i przechodzimy do budowania po to, żeby poszanować piłkę, zepchnęliśmy przeciwnika nisko i robić to, co robimy w budowaniu gry. Akcję puszczamy do końca, żeby Wam przypomnieć o wypełnianiu pola karnego. Bardzo ważne zajęcie pierwszej strefy. Tu mocny już atak tej przestrzeni. Może nam się odbije, może od przeciwnika i wpadnie piłka do bramki. I drugi wariant z treningu środowego. Blisko siebie 3+2, dychy gotowe do oderwania. Orzech głębia po podaniu, dycha odrywa, uwolniona piłka i dwie opcje. Jeśli jestem sam, prowadzę, jeśli mam presję, wahadłowy, dziewiątka, mocno za plecy, ścigamy się, puknąć bark w bark, wygrać pozycję i dochodzimy do sytuacji strzeleckiej. Zróbcie wszystko, żeby wygrać ten mecz. My zrobimy wszystko z naszej strony, żeby Wam w tym pomóc i zacznijmy dobrze sezon. Powodzenia.
Will play on the left winger. He will, after this movement, inverted fullback, he will drop down. He has right foot and he cut inside to the right foot, okay?
Okay, so like this.
Yes, like this, maybe higher, Like this, but yes.
Yeah. Okay.
Okay?
Okay.
On set pieces, everything?
Yeah, I understand.
no?
O, cześć, cześć.
Siema.
Siemka.
Cześć. Karnecik jest czy pojedynczy?
Jest, karnecik,
ale piękny t-shirt.
Na cały sezon.
Super.
Jakby nie inaczej.
Jak emocje dzisiaj?
No myślę, że wygrana może być.
Punkty,
Super.
Punkty, trzy punkty będą na pewno. Siemka.
Nieważne ile bramek stracimy, aby do przodu. To musi być ten rok. Ten sezon, to musi być to. W końcu.
No i lecimy, trenerze Wiktorze.
Lecimy, nie ma kurde odwrotu.
Ale panie, 2 minutki dla was!
Panie kierowniku, będzie latane? Będzie latane dzisiaj?
Będzie, będzie.
A to jest dwóch młodych.
No ale jak trzeba będzie pobiec,
To nie bój się, dam radę.
Dawaj, ja cię rozgrzeję szybko.
Jak pan typuje?
2-0.
Okej, trzymam kciuki.
Ale to jest fajne, bo tam jest taki
Kolana, pięty, pośladki. Dwójki co krok i na boki.
Gotowy?
Tak.
Obstawiamy?
Stawiamy. 3-0.
Pecio?
Bardzo pewnie. Jedna bramka więcej, tyle wystarczy, no nie?
4-0.
Kto strzeli?
Nie wiem, nie znam zawodników.
Ulicznego znasz.
A tak, no to strzeli, tak.
Z karnego czy nie?
Zobaczymy.
Ja ci muszę ciągnąć wywiad, ty mi nie masz tyle pieniędzy, żeby zapłacić.
3-0 dla
Nieważne, czy u siebie, czy na wyjeździe.
2-0.
4-1.
Orzeszku, pamiętaj, że ten chłop będzie łamał i będzie dawał te chipy, pigiel.
Tak, no ten
kursik, żeby odbijać. Ty będziesz mniej o nim. Ten sam się, on będzie schodził, żeby dawał chipa. Moje na nich, ale To samo, żebyś pomagał Orzeszkowi czy...
no tak.
Siema, byku.
Gdzie?
Skąd ty masz? Już nie pamiętam, chyba za
Zagraj i wyjdź, nie stój, zagraj, wyjdź.
Początek odpowiedzialny, panowie.
Tak jest.
Początek odpowiedzialny. Później już możemy wejść na ten wyższy swój poziom.
I pomagać sobie, gadać od tyłu, jak najwięcej podpowiedzi. Łatwiej będzie wahadłowemu, łatwiej będzie ósemce, jak on będzie słyszał.
Kiedy szanować piłę, nie? Może przyjść kryzys po tej 20, 30, jak będziemy dalać, to wtedy poszanować, nie? Jak przejściowe będą, to też czutka do tego, Pawcia.
Jesteśmy gotowi, to od razu idziemy znowu do wypchnięcia.
W rotacjach pamiętajmy, sobie też pomagajcie gdzieś. Patryk, patrzcie się, żeby wiesz, nie wyciągać się, tylko obserwować, co się dzieje wokół.
Panowie, nie musimy robić nic innego niż przez ostatnie 2 tygodnie. Dobrze to wyglądało w treningu, w sparingu, tylko to utrzymać przez 90 minut. Dać maksa i będziemy się cieszyć po meczu.
Jesteśmy w tym wszystkim razem, tak? My jesteśmy kowalami swojego losu i my weźmy odpowiedzialność za to, co się dzieje na boisku. Jeden za drugiego damy od pierwszej do 90 minuty. Determinacja, głowa, umiejętności i każdy za każdego! Kto wygra?
Głowa do góry, pewność siebie teraz, dawaj! Po swoje wychodzimy!
Proszę Państwa, w wieku 62 lat odszedł do wieczności wychowanek żółto-niebieskich, wieloletni piłkarz drugoligowego zespołu Avii Andrzej Wilk. W imieniu całej żółto-niebieskiej społeczności, zawodników, sztabu szkoleniowego, zarządu oraz kibiców rodzinie świętej pamięci Andrzeja Wilka jeszcze raz składamy wyrazy współczucia. Uczcijmy jego pamięć minutą ciszy.
Jak pan obstawia? Dzień dobry.
2-1.
Długo, długo pan biega na stadionie?
Proszę?
Długo pan biega na mecze?
No, dłuższy czas.
Ile?
Z 6 lat, 7.
Okej.
Więcej, a ja kiedyś wcześniej, jak byłem jeszcze młodszy, to też.
Rozumiem, Rozumiem.
No i dwóch wnuków mam, trenują.
Trenują w Avii, tak?
Tak.
Trzymam kciuki.
Wejdź.
Grają! Panie sędzio, zabrał nogę, faul rozumiem, ale bez kartki. Tam nie dajecie, tu dajecie. Dawaj, dawaj!
Dobry jest!
Okej, trzymam kciuki. A ty? Jak obstawiasz?
3-1 też.
Okej.
Mało strzałów, dokładnie mało strzałów. Leci?
Będzie?
Będzie, będzie.
Będzie, będzie.
Jest! Tak jest!
Spalony.
No nie.
Dzień dobry. Cześć, witam. Jak wrażenia?
W porządku, bardzo fajnie. Ładne rozpoczęcie.
Super.
W pierwszej minucie, także...
Jak pan obstawia?
No, ja już obstawiłem to, że tak powiem, u bukmacherów, także musi być zwycięstwo.
Okej, ile?
O, byleby było do... Oj! Byleby było do przodu, tak?
Okay.
Bo tu jak druga bramka nie padnie, to do końca będzie ciężko, że tak powiem, bo tak jak widać przed chwilą.
Trzymam kciuki.
Cały czas coś się dzieje.
Jak wrażenia?
Super.
Ile pani obstawia?
Jakieś 5-1 dla Avii.
Trzymam kciuki.
Jeszcze 4 brakuje.
Jeszcze 4 brakuje.
Tak jest.
Proszę Państwa, po pierwszej części meczu Avia remisuje z drużyną Pogoń Sokół Lubaczów 1-1.
To nie było spalonego. Bo jak zrobię, to zawsze się za linii pierwszy.
Tak, bo oni są blisko, ja tam mogę iść od razu.
Sprawdzali się. Myślałem, że Zubiemu gwizdnął, ale...
Ja byłem, a ty nie, mówiłem. No. Ulica. Jak Andrzej miał. Tak daleko ty nabiegałeś, nie? Na wycofaną. Co Zubiemu dałeś?
Co Zubiemu?
Nie, jak masz Zubiego jest lepszy.
Cały czas
ale jak już widzisz, że dobrze... Tak.
Też jak masz, to te cutbacki całe, co oni mówią, że na przedpole i tam jest dokładnie wkładka tylko, pierwszy kontakt.
Pierwsze tempo ładnie kryją.
Albo jak masz, to co ci dałem, ładuj po długim, on się obetnie.
W momencie, kiedy już naprowadza stoper, to my cały czas robimy to, że z lewej strony przy ławce Andrzej nie może iść, tylko wyciągamy ósemkę naszą, nie? I Andrzej wtedy łapie szerokość. Jeśli Pisar już on wprowadza, jest Pisar, jest siła, to ty musisz go k***a stąd domykać, nie? To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz co było? Wejdźmy w czwórkę w budowaniu. Ciężko nam jest, są nastawieni mocno na presję i to nie w tempie, tylko od razu. Paweł albo Kamyk, jeden z... Paweł wejdź w czwórkę i z czwórce spróbujmy przytrzymać teraz piłkę, nie?
Ja chyba też będę czasem schodził, bo wtedy wyciągam tego.
albo ty niżej, Ty, ale jeśli Paweł, to ty nie, na zmianę. Uważaj na faule. Konkret. Andrzej, te dwa razy pierwsze co wyszedłeś, jakbyś się chciał mocniej do środka przed niego, nie ma szans, żeby cię złapał, masz strzał. Nie na dogranie, tylko na strzał. Światło, bramki, Pisar to samo, to nie są demony szybkości, ale do fazy musimy iść. Zubika, odbiór, każda piłka, którą odbieramy, do fazy musimy gonić. Panowie, będziemy mieli znowu cztery sytuacje i strzelimy, nie?
Jak wrażenia po pierwszej połowie?
Bardzo nam się podobało, no szkoda, że ta bramka stracona na samym końcu.
Ile pan obstawia?
3-1 dla Avii.
Walczymy, walczymy. Broniliśmy się, ale spokojnie, no. Damy radę.
Brawo, brawo. 6 po 6?
Ale w sprincie, 1200 metrów w sprincie. To kurwa masz, zobacz. Andrzej 230, Pisar 230, 270 pigi w sprincie.
Tak, do boju, do boju, do boju, MKS!
Dave teraz tylko, że Dave pierwszy jeszcze mało biegał, nie? Się wydaje, że ogólnie to Andrzej będzie. Andrzej i ogólnie.
A Pisar?
No Pisar też, no kurwa, Pisar też.
Andrzej Pisar, tak?
No.
Super!
Jest okej, nie? Jak obstawiacie?
Powiedziałem na początku 3-0, ale 2-1, 3-1 wezmę. Bliziutko, bliziutko.
Ile już masz?
3.
Od kogo?
Od Dave'a Morskiego. Dave'a tego. Popiołka.
Super.
Popiołka.
Panowie, żygamy, żygamy te minuty!
50 to jest koniec.
Blisko, blisko, blisko! Okej.
To nie jest faul!
Liczymy, mamy czas? Ile jeszcze?
3. Niecałe.
Wróć! Zbieraj, zbieraj, to jeszcze Kamyk, zbieraj, to dawaj, Paweł! Czas!
Zobaczymy w meczu czwartej kolejki, w którym Avia będzie podejmować Spartę Kazimierza.
Dzięki chłopaki.
I jeszcze przypomnę Państwu,
Dzięki chłopaki, dziękuję. Dziękuję. Dzięki. Dzięki. Dzięki, dobra robota.
Ty, bo ja.
Dziękuję, Kacperku.
Dziękuję również.
Tak się bawi, tak się bawi, Awiunia! Hej! Tak się bawi, tak się bawi, Awiunia! Hej! Kto wygrał mecz? Kto? Kto?
Potrzymasz mi? O tak mocniej. Czekaj, mocno, mocno naciągnij, mocno naciągnij, o. Oj, dobra.
Nie, no ja
Mogę autograf?
Kto wygrał mecz? Jeszcze raz! Kto wygrał mecz?
Panowie, przepraszam. Trenerze, trener Wiktor, kto wygrał mecz, proszę bardzo. Ale głośno! Bardzo! Ale bardzo głośno prosimy, bardzo, bardzo głośno.
Kto wygrał mecz?
Nowego fizjoterapeutę Marcin, zapraszamy.
Kto wygrał mecz?